Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj zabieram Was w podróż po oryginalnych, tradycyjnych, śląskich potrawach. Jesteśmy przed restauracją, która nazywa się Śląska Prohibicja i przez wielu zarówno Ślązaków, jak i turystów określana jest mianem najlepszej restauracji śląskiej. Więc dzisiaj przyjechaliśmy, żeby to sprawdzić i żeby zakosztować tych tradycyjnych śląskich potraw. Czy będzie smacznie, czy nie będzie? Dzisiaj się przekonamy. Zaczynamy. Raczej do mieszkania babci, tylko że takiej babci z takim lekkim, nowoczesnym twistem. Bardzo delikatne, rozpadające się, rozpływające się, można powiedzieć, w ustach. No dobrze, moi drodzy, zasiedliśmy. Jak sami widzicie, wystrój tego lokalu wygląda trochę tak, jakbyśmy przyszli, nie będę ukrywał, raczej do mieszkania babci, tylko że takiej babci z takim lekkim, nowoczesnym twistem. Mamy tutaj menu. Zostało już nam podane menu w formie jakby ala gazety. Śląska Prohibicja tytularnie mówi nam o tym, że jesteśmy właśnie w tym miejscu. Co można tutaj dostać? I myślę, że dzisiaj nie skorzystamy z pierwszej przystawki, a mianowicie potatarzysz, czyli tatar wołowy, który zawsze biorę w restauracji, bo dzisiaj skorzystamy z tej pozycji, czyli sznitka. 19 zł, bardzo dobra cena, ale w sumie to jest przecież pieczywo ze smalcem. No żur musi być i nie żurek, tylko żur. To jest bardzo ważne, to jest mała, sugestywna rzecz, ale niesamowicie ważna. Oczywiście rolada wołowa z kiełbasą śląską z własnej wędzarni, kluski śląskie, modro, kapusta. Klusek śląskich ile dusza zapragnie. To ciekawe. No to moi drodzy, zaczynamy przygodę po kuchni śląskiej od dania, można powiedzieć, pierwszego, czyli zupa. Żur. Żur śląski na własnym zakwasie, z własną białą kiełbasą i gniecionymi kartoflami, które są w środku. Do tego miałem podane, polecone zresztą, piwo najstarsze recepturowo z Beskidu Śląskiego. Piwo, które ma w sobie taką charakterystykę troszeczkę piwa z dodatkiem nut herbaty. Bardzo gęstej, już nawet tutaj podczas samego mieszania mocno jest to wyczuwalne. Oczywiście żur na zakwasie, nie zakwas winiarny, ten taki biały. Aczkolwiek on jeszcze tak źle nie smakuje, mówiąc szczerze. Dobra, popatrzmy sobie, jak ten żur smakuje. Bardzo mięsny, wyczuwalne są te małe skraweczki Okrasy, czyli boczku. W środku mamy rzecz jasna ziemniaki. Widzicie, jaki on jest gęsty. Naprawdę troszeczkę siły trzeba użyć, żeby go przemieszać. I widzimy, że w środku tego oto tutaj żuru widać ewidentnie skrawki. A postaram się teraz ze środka wydobyć ziemniaki, żeby powiedzieć Wam, co jest na dnie, na spodzie tego. I widzicie, mamy gniecione ziemniaki. Naprawdę bardzo dobry żur. Żur, który można gdzieś tam sobie w głowie zakodować, jak powinien smakować śląski żur. Wszystko jest tutaj delikatne, wszystko ma tutaj swoje odpowiednie smaki i balans pomiędzy smakiem kwaśnym, który wypływa z tego zakwasu, i ta gęstość, i ta okrasa, i te ziemniaki, to wszystko wzajemnie się ze sobą super zaprzyjaźniło. Zatem smakuje to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jest to dosyć droga pozycja, bo 29 zł, ale zjadłem już dwie łyżki i wydaje mi się, że gdy zjem całą pozycję, to będę dosyć najedzony. Kiełbasa mielona, ale ewidentnie widać fragmenty mięsa, które tutaj przebijają swoim kolorem. Kolor różowy i kolor oczywiście samej masy. Naprawdę dobre. Śląska kuchnia, moi drodzy, to kuchnia, która w głównej mierze opierała się oczywiście na mięsie, na tłuszczu. No, to kuchnia dla ludzi, którzy dosyć ciężko w swoim życiu pracowali, zatem musieli naprawdę duże pokłady energetyczne w siebie władować, żeby mieć siłę do pracy. Zatem taki żur ze wszystkim to dużo dla nas energii. Naprawdę, naprawdę smaczne. I to, co Wam mówiłem, że kuchnia śląska to kuchnia wysokoenergetyczna, kuchnia, która opiera się głównie na tłuszczu. Zatem teraz będziemy sprawdzali rzecz, która też się bardzo mocno, przynajmniej dla mnie, kojarzy z kuchnią śląską, czyli smalec. Smalec podawany na takiej oto tutaj desce. Sznitka, czyli po prostu kromka. I smalec tutaj z słonecznikiem. Pieczywo zostało stostowane, przez co będziemy mogli chłonąć ten smak jeszcze mocniej i będzie on jeszcze bardziej uwidoczniony. Mamy czarnuszkę, mamy okrasę, mamy ziarna słonecznika. Oczywiście do smalcu ja na przykład nie wyobrażam sobie do smalcu zjeść innego ogórka, aniżeli ogórka małosolnego. Zatem zrobię to tak, jak powinno, czyli gryz tego i zagryziemy tym. Spróbujmy. Ja bym to nazwał smalec ziołowy. Wydaje mi się, że to jest dobre określenie. Jest on tak mocno nafaszerowany tymi ziołami, tą czarnuszką, tą prażoną cebulką, że nie zrobiła nam się z tego taka emulsja, taka maź smalcowa, tylko mamy dokładniej tutaj pokazane wszystkie składniki i ten ociekający wręcz ogórek małosolny. Naprawdę smacznie, jak sami widzicie, uśmiech pojawia się mimowolnie na mojej twarzy, a to świadczy o tym, że naprawdę jest to smaczne. 19 zł taka pozycja.
Możemy od razu sobie powiedzieć już chyba po pierwszych dwóch rzeczach, że nie będzie to tania restauracja. Ale jeżeli miałbym wybrać, czy pójść raz na jakiś czas do restauracji, czy stołować się częściej, to wolałbym przyjść raz na jakiś czas i zasięgnąć tych tradycyjnych smaków, po prostu dobrych smaków. Zobaczcie, że możemy tutaj również nauczyć się śląskiego języka, chociażby cóż to takiego jest amajza, a to mrówka. Angielskie brat kartofle to frytki. I tu mi się jeszcze bardzo coś spodobało, a mianowicie, jak to się nazywa? Rapitouza. Żaba. No dobrze, moi drodzy, w takim razie przechodzimy do najbardziej znanego dania kuchni śląskiej, czyli rolada wołowa podawana z kluskami śląskimi, a także modro kapusta. Rolada to tak naprawdę danie, które powstało, mówi się, że w czasach międzywojennych i kiedyś ta potrawa nie była zbyt często podawana, nie było dostępu do takiego jakości mięsa. O Jezu, ojej, jak to się rozpadło. O Chryste. Co mamy w środku? Oczywiście ogórek kiszony, boczek, cebula, a to wszystko uprzednio było wysmarowane musztardą według oryginalnej receptury. No to nie będę ukrywał, ale moja chęć spróbowania tego wzrosła kosmicznie. Bardzo delikatne, rozpadające się, rozpływające się, można powiedzieć, w ustach. Mocno wyczuwalne nuty pieprzu, czyli jest to raczej taka z charakterem rolada wołowa. Mocno wyczuwalny ogórek kiszony, czyli gdzieś ten kwas się zakorzenia. No, jedni będą bardzo lubić to danie, drudzy mniej, ale ogólnie myślę, że tak jak w Polsce najbardziej popularnym daniem jest kotlet schabowy, tak na Śląsku oczywiście ta rolada. I tutaj mamy kluski śląskie z charakterystyczną dziurką. Oczywiście są regiony, gdzie tej dziurki nie ma, ale jak to kiedyś mówi legenda, bo podobno kluski śląskie powstały w Raciborzu, że kiedyś jak najeżdżali na nas Mongołowie, to gospodynie domowe rzucały w nich kluskami śląskimi. <laughs> Tak się mówi. No i oczywiście modro kapusta podawana najczęściej gotowana z goździkami, później one są odcedzane, do tego oczywiście jabłko. Zobaczcie, jeszcze raz ukroję i zobaczcie, co się wydarzy. Patrzcie. To nie jest, uwierzcie mi, dużo siły. Naprawdę dobre. Drugim numerem jeden jest golonka. Golonka podawana na panczkraucie. Dla niezorientowanych, ciap kapusta.
Dla niezorientowanych, kapusta kiszona z ugotowanymi ziemniakami i boczkiem. W ogóle boczek z kuchnią śląską jest hiper za pan brat. Mięsko w środku i ta woń, która unosi się z tego mięsa wieprzowego, naprawdę atakuje mocno nozdrza, ale w sposób bardzo przyjemny. Mamy tutaj goloneczkę, która jest z mięskiem różowym. Zobaczcie, jakie to jest delikatne. Ja to mogę sobie po prostu rozwalać jak tylko chcę, a to świadczy o tym, że zostało to po prostu w dobry sposób przygotowane. No, pachnie naprawdę mega ładnie. Dodatkowo mamy oczywiście, moi drodzy, chrzan i musztarda. Zobaczymy sobie tak. Tutaj wszystko jest przygotowywane w taki sposób, żeby nam się to w buzi rozpłynęło. Takie mam wrażenie, ale bo golonkę gdzieś tam człowiek wie, jak smakuje. Ta akurat jest jeszcze zaprawiona ciemnym piwem Kozel, więc to też jest takie nawiązanie tutaj do pobliskich terenów, ale mnie akurat ten punch kraut bardzo ciekawi. Na pierwszy rzut kminek. Kminek, oj, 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 oj. Jak ktoś naprawdę bardzo tego kminku nie lubi, to myślę, że mu to raczej nie posmakuje. Kapusta kiszona jest też motywem przewodnim, ale jednak kminek. On odgrywa główną rolę. Gdzieś tam jeszcze jabłko, nawet tutaj widzę taki fragmencik. Bardzo mocna, bardzo aromatyczna. Bardzo taka, no, powiedziałbym, że raczej z tych mocniejszych kapust kiszonych. Jezus Maria, no nie mogę po prostu. Jak widzę, jak ktoś potrafi w dobry sposób przygotować mięso, to aż po prostu chce się to jeść. Kelner, który nas obsługuje w dzisiejszym dniu, poinformował nas, że pan legenda polskiej telewizji, polskich smaków, pan Robert Makłowicz, który był w tej restauracji, o czym swoiście nie wiedziałem, powiedział, że ta golonka zajmuje podium, jeżeli chodzi o golonki w Polsce. Moja opinia wobec takiej legendy jest kompletnie nieznacząca, ale jeżeli mogę się wypowiedzieć, to się wypowiem, że ja jako laik smaków golonki mogę powiedzieć, że jest to naprawdę smaczne. Delikatne, fajnie przygotowane, odpadające, gdzie cała goleń pozostaje na swoim miejscu. Nie musimy się trudzić i zdzierać to mięso z tej kości, tylko wszystko jest na swoim miejscu. Punch kraut, którego nigdy wcześniej nie jadłem, jest ok. Osobiście wybrałbym roladę. Bardziej mi to mięso smakuje, wszystkie te smaki idealnie się tam dla mnie zazębiają i ten balans jest przeprowadzony, ale to tutaj jest naprawdę szczerą i uznaną pozycją. Dziękuję. Jest to naprawdę smaczne.
Powoli robi się ciemno, a jak robi się zmrok, to zapraszam do tańca. Baletnica. Tak to danie się nazywa. Moi drodzy, co my tutaj mamy? Sernik pistacjowy, mamy malutkie lody różane, mamy makaroniki, mamy yuzu, czyli naleciałości kuchni azjatyckiej. Sprawdźmy, jak to smakuje. Jednakże sam sposób podania tego dania jest bardzo innowacyjny. Praktycznie połowa niezapełniona, połowa zapełniona zanadto. W życiu bym nie powiedział, że to jest sernik pistacjowy. Po pierwszym smaku, który dostałem od tego dania, to raczej bym powiedział, że to jest sernik cytrynowy. Weźmiemy sobie, moi drodzy, lody różane, troszkę tego sernika, do tego dołożymy ciastko w dłoń i spróbujemy. Lody różane, w 200% różane. Ciasto cygaretkowe jest ok. No lody zdecydowanie przyjemniejsze niż ten sernik, bo ten sernik kompletnie nie czuje tutaj tych pistacji. Gdy chcielibyście tutaj przyjść i zobaczylibyście w karcie, że coś jest nazywane baletnicą i coś jest nazywane sernikiem pistacjowym, a uwielbiacie pistacje, to wydaje mi się, że będziecie rozczarowani. Dlaczego? Bo bardzo nie czuć tych pistacji, a jednak serniki pistacjowe, trochę ich jadłem w swoim życiu, muszą smakować hiperpistacjami. To teraz na sam koniec jeden z trzech makaroników, jakie mamy. I ten makaronik, moi drodzy, ja nie wiem, czy ja dobrze mówię, ale tutaj zaklęty jest smak herbaty Earl Grey. Ale to tylko może moje jakieś tam wyobrażenie, bo ja nie wiem, czy dokładnie tak jest, natomiast tak bardzo mocno to tym smakiem idzie. Sernik absolutnie średni, ciasto cygaretkowe średnie, ten makaronik rzeczywiście fajny, ale myślę, że jeden, te trzy raczej nie będą w mojej buzi. Zdecydowanie ta knajpa słynie bardziej i jest lepsza w daniach głównych, a nie w deserach. No dobrze, moi drodzy, w takim razie typowe, tradycyjne śląskie jedzenie sprawdzone. Padło na śląską prohibicję. Nie będę ukrywał, że to też przez Was, bo sami mi napisaliście niegdyś w komentarzach, a jak wiecie, ja czytam wszystkie bardzo, bardzo dokładnie. To, co mogę powiedzieć, to to, że rzeczywiście były to dania typowo kuchni śląskiej, a nie będę ukrywał, że właśnie na coś takiego głęboko liczyłem. To, co chciałbym Wam powiedzieć, to to, że będąc w danym miejscu, moim zdaniem należy próbować, degustować, jak to wszystko od kuchni wygląda. I tutaj było smacznie. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Oczywiście możecie się z tym zgadzać, możecie się z tym nie zgadzać, ale jeżeli chcecie posmakować kuchni śląskiej, to możecie tutaj z powodzeniem wpadać. Nie jest tanio, No bo nie jest, ale chyba też nie jest jakoś tak drogo. Są miejsca o wiele droższe. Dziękuję, moi drodzy, bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No i tak to właśnie się robi, że na początku idę w jedną stronę, później idę w drugą, żeby kadr się zmienił. <laughs> A to mogę Wam tylko jedno jeszcze zaznaczyć, czyli subskrypcja tutaj na górze, a później pierwszy i drugi film w wolnym czasie zobacz. Chyba nie jest tak źle. Do następnego.